Cześć, witam Was serdecznie w piątkowy poranek. Powoli wracam do zdrowia. Ostatnio przegrywam e, troszeczkę z chorobami różnymi. Przecho- to jest taki kwiecień, kwiecień, wiecie, początek wiosny, wszystko się zwala, tym bardziej dzieci wokoło dużo chorują, no i ja jak co roku przejmuję troszeczkę od nich i tym razem przegrałem z anginą, dwa dni ostro leżałem w łóżku. Ale co najfajniejsze w tym wszystkim, nie spodziewałem się, że mam naprawdę... To, że mam najwspanialszych widzów na świecie wiedziałem, ale że aż tak dobrych, wspaniałych to naprawdę... Zobaczcie, nałem na Facebooku, że robię sobie przerwę, leżę z gorączką. Zobaczcie, jaki odzew się życzeń zdrowia. Naprawdę dziękuję Wam że, za to, że jesteście, że mnie wspieracie, że lubicie to, co robię. Naprawdę, aż mi miło się zrobiło. W dwa dni to mnie postawiło na nogi. Dzięki Wam. Nadal biorę antybiotyki, ale jest coraz lepiej. Moje gardło jeszcze troszeczkę dochodzi do siebie też. Angina to wiadomo. Też w swoje wypociłem, tu się chyba dużo więcej rzeczy nałożyło niż tylko angina. Dobra, ale to co najważniejsze, mamy piątek. Chciałem Wam życzyć miłego początku weekendu. Dla osób, które zaczynają ten weekend, bo wiem, że są też osoby, które dopiero w weekendy zaczynają pracę. Tak czasami ja mam. Akurat teraz mam weekendy wolne i w ten weekend sobie może trochę pogramy na live'ach. Zobaczymy. Ale dzisiejszym odcinkiem ma, przewodnim ma być też coś jeszcze innego. Yy, sobie włączę przechwytywanie okna. Chcę malutki konkurs zrobić. Już od dłuższego czasu się zapowia- zanosiłem na ten konkurs. Do wygrania będzie pięćdziesiątka, karta Google, pięćdziesiąt złotych. A tym razem, dlaczego mnie teraz to pchnęło? Mam okazję sam Wam pokazać, jak u mnie to wyszło. I zrobię konkurs na najszybszą walkę na trzy koronki. Najszybszą walkę na trzy koronki. Ale zasada będzie taka, że nie liczą się wal- liczą się tylko walki z areny. Nie liczą się walki z Polakami, bo wiadomo, że można spotkać Polaka, przyjaciela, i który będzie wiedział, o co kaman. Więc nie walczymy z Polakami, walczymy na ręce i przeciwnik musi przynajmniej jedną, dwie jednostki rzucić na mapę. Nie to, że kompletnie nic, tylko musi przynajmniej jedną, dwie albo próbować walczyć. Pokażę Wam, mi się właśnie zdarzyła taka walka niedawno. Pokażę Wam, tylko znajdę. To była chyba jedna z najszybszych i najdziwniejszych wygranych moich na trzy koronki. Troszeczkę zaryzykowałem w tej walce i nie spodziewałem się, że ją wygram. W pewnym momencie, zaraz Wam wszystko wytłumaczę właśnie. Ja standardowo chciałem właśnie atakować na prawą stronę i właśnie zaczynam zawsze od a właśnie Ice Wizarda albo od Mega Miniona. Tutaj akurat zacząłem Ice Wizardem. I w tym momencie, jak zobaczyłem, że on rzucił golema, to już poczułem, poczułem to, że muszę uderzyć szybko na tą prawą wieżę. I dlatego poszedł Mega Minion, poszedł Royal Giant i mówię nie.
Jadę z tą wieżą. Może się uda. Teraz właśnie w tym momencie, dosłownie pamiętam, co myślałem. W tym momencie, jak on rzucił balona, mówię nie. Mam elitarnych barbarzyńców. Zobacz, mówię, zaryzykuję. Uderzę to. O, będę szybszy. I zobaczcie, elitarni lecą. Tutaj mam zapad, armię szkieletonów, jego sfrizowałem i mówię teraz nie. Wóz albo przewóz. Mam trzy koronki. Mu, to musiało się udać. Tu jeszcze dałem gang goblinów i to musiało być, zobaczcie, dwa zero cztery, mój czas mojej wygranej. Teraz y, czekam na wasze wygrane. Y, dwa zero cztery, bądźcie szybsi. Do wygrania karta Google Play o wartości pięćdziesiąt złotych. Walczymy tylko na arenach, walczymy na, nie z Polakami, bo to wiadomo, i przeciwnik musi przynajmniej grać, a nie udawać, że gra. I w jaki sposób te nagrania będziemy weryfikować. Pod tym filmem w komentarzach dawajcie swoje czasy i ewentualnie powtórki będą szły do mojego klanu, a najlepiej ponagrywajcie je, ponieważ ja nie mogę zawsze otworzyć klan do powtórek i zabrać powtórki. Tym bardziej, że w ten weekend też jest Battle Clan Chest i w ogóle, więc najlepiej jakbyście te walki sami nagrywali, ale jeżeli będziecie mieli powtórki, to piszcie do mnie tutaj pod komentarz, pod filmem, ja postaram się ten klan do powtórek otworzyć wam, żeby było. Czekam do końca kwietnia na wasze powtórki, na wasze rekordy. Zobaczymy, komu się uda. dwa zero cztery do pobicia. Na pewno jest łatwo to zrobić. Trzymam kciuki za was i powodzenia. I życzę wam miłego piątku. Widzimy się na live'ach. W ten weekend będzie pełno live'ów. Czeka nas w ogóle Brave Poland kontra Grambolubie. Tak, będziemy walczyć z klanem Wkurwionego. Będzie live w niedzielę. W sobotę live z turnieju prawdopodobnie wieczorem. I w piątek zobaczymy jeszcze wieczorkiem, czyli dzisiaj. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, jesteście najlepsi.